Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się we Vlogmasie. Wczoraj nie było, przepraszam Was bardzo, bardzo serdecznie, ale niestety wiecie, jak jest przed świętami, e, czasu jest po prostu bardzo mało. No i powiem Wam szczerze, że jestem podekscytowana, właśnie przyjechałam. Tutaj jest moja choinka, którą już ubrałam i którą Wam pokazywałam na vlogu, czyli we Vlogmasie numer jeden. E, I muszę Wam powiedzieć, że mm, coś, co dzisiaj zrobimy, to jest po prostu petarda. Ubierzemy żywą choinkę. Także muszę się pożegnać z tą, za chwilę ją rozbieram. Kupiliśmy żywą choinkę, jestem bardzo podekscytowana, mąż właśnie robi stojak do niej i za chwilę Wam ją pokażę. I tu, jak widzicie, zaczynam rozcinać choinkę, zaraz zobaczymy efekt końcowy. Powiem Wam, że jesteśmy bardzo podekscytowani, bo jak wiecie, my zawsze mieliśmy sztuczną choinkę. No raz kiedyś mieliśmy taką, w, wygrałam chyba na Facebooku taką choinkę, ale była taka ma-, no mała w porównaniu, <laughs> nawet bo powiedziałabym, że bardzo mała w porównaniu do tej i była w wiadrze, więc to też inaczej, w wiadrze, no w takiej donicy, więc to też inaczej się prezentowało. Mm, Tutaj muszę wleźć aż, zobaczcie, na krzesło, żeby dosięgnąć, e, dosięgnąć tą siatkę. Zobaczcie, jak ona się już pięknie rozłożyła. Oczywiście na żywo wygląda jeszcze ładniej. Jest ogromna, ogromna. Musieliśmy kanapę wysunąć aż prawie tutaj pod meble kuchenne, żeby nam się zmieściła, ale mm, tak jak stwierdziliśmy, że e, naprawdę jest tego warta, jest przepiękna i e, teraz Wam pokażę, mm, ciast-, jak robię ciasteczka, bo zrobiłam jeszcze raz z takiego innego przepisu, wyjdzie nam trochę więcej, a na końcu pokażę Wam efekt końcowy, jak już wszystko pięknie wygląda. Dobra, zaczynamy od masła. Rozpuszczamy masełko. Czekajcie, trochę sobie tu zmniejszę, bo to jest duży palnik. Roz, razem z miodem. Razem z miodem. Masło lub margarynę. Ja na przykład tutaj mam masło, bo dzisiaj zakupiłam masełko, więc będzie tutaj z masłem. Ok. Dobra. No i mieszamy, żeby te składniki się połączyły. Czekajcie, trochę Wam tu pokażę, jak to wygląda.
I tak rozpuszczony miód ym, z masłem odstawiamy do przestygnięcia. To wszystko musi ładnie przestygnąć. I teraz mieszamy suche składniki. Mamy tu taką dosyć dużą miskę, bo tego wyjdzie sporo. O, tak sobie przesunę. Ja używam mąki Basi tortowej i wsypujemy cały kilogram. Będzie dosyć dużo tych pierniczków, ale u nas idzie, idzie ich dosyć sporo, dzieci lubią i się śmieję, że zawsze przed świętami muszę robić, muszę robić to dwa razy. Wsypujemy cukier, wszystkie suche składniki mieszamy. Wsypujemy sodę. Wsypujemy sodę dwie, poczekajcie, takie równe, żeby były dwie, dwie i pół łyżeczki sody. Dobra, wystarczy. I przyprawa do piernika. Ja przyprawę do piernika mam taką. Musicie patrzeć tam w składzie, żeby nie było mąki. A poczekajcie, zaraz zobaczę. Albo dobra, okej. Jak już mam taką, to wsypię taką, ale najlepiej tak, żeby nie było już mąki i cukru tam w składzie. Mam tu jeszcze jedną, tutaj jest pięćdziesiąt gram podane w tym, w tym przepisie, ale ja dodam jeszcze troszeczkę więcej, może później dołożę, po prostu żeby ten smak był intensywniejszy. I teraz, i teraz mieszam, mieszam sobie po prostu wszystkie te suche składniki szpatułką, żeby to się wszystko ładnie połączyło. Bo później będziemy wlewać, wlewać miód i wlewać, wlewać miód z jajkami i z tym masłem i będziemy to zagniatać wszystko, tylko musimy poczekać, aż nam miodzik z masełkiem wystygnie. Powiem Wam, że długo szukałam tego przepisu, bo gdzieś tam też w tamtym roku z niego robiłam. I dzisiaj siedziałam i szukałam i szukałam tego przepisu. No i w końcu natrafiłam, natrafiłam na ten przepis i sobie przypomniałam po prostu, że, że ja robiłam go w tamtym roku i naprawdę wyszły pyszne. Poczekajcie, ja chyba dodam jeszcze. Mi się zdaje, że w tamtym roku miałam jakąś taką mocniejszą tą przyprawę do piernika, że to miało taki bardziej intensywny zapach, ale zobaczymy, jak my to wszystko połączymy, bo to są na razie suche pierniczki, suche, suche e, składniki, nie pierniczki, więc zobaczymy, jak to będzie później. Pachnie, już czuć, że pachnie tą przyprawą. Dobra, tak chyba wystarczy. I zaraz jak ostygnie masło, to będziemy tutaj wlewać, wlewać i zagniatać. Ok.
Nasze, mm, nasze, nasze masełko z miodem już y, ostygło, jest zimne, więc teraz co będziemy dalej robić? Wbijemy sobie tutaj jajka. Czekajcie, tylko sobie tu odłożę. Wbijemy sobie tutaj jaja, żeby y, te składniki się połączyły. I później wrzucimy to do miski i będziemy zagniatać. Dwa, trzy, cztery jajka. I oczywiście możecie już na tym etapie rozgrzewać sobie piekarnik do dwustu stopni, bez termoobiegu, e, bez termoobiegu, góra, pieczenie góra-dół. I tak widzicie, ja sobie tak mieszam, żeby te składniki nam się połączyły ładnie. No i ja już robiłam te ciastka właśnie w tamtym roku. <laughs> Były pyszne i były bardzo szybko zjedzone. No i wychodzi dosyć sporo tych ciastek. Zależy, jaką grubość zrobicie, zależy, mm, zależy jakie, yy, no jakie for, jakich foremek też użyjecie, tak? Bo jak są jakieś mniejsze, no to wiadomo, że wyjdzie ich więcej, a jak, yy, jak jakieś duże, to, yy, no to mniej. Dobra. Myślę, że myślę, że wystarczy. Poczekajcie, musi tutaj trochę białka. O. Dobra. I teraz, yy, kurczę, nie przygotowałam się. Zdejmę sobie tylko pierścionki, bo nie lubię w pierścionkach, jak mam później nawtykane. Ok. Mamy tutaj te suche składniki, które wcześniej sobie przygotowaliśmy i wlewamy teraz yy, te składniki mokre. Dobra. Ja wezmę sobie tą łyżkę, którą wcześniej mieszałam. Wygrzebię wszystko. Tak, i będę sobie to mieszać. Na razie, na razie będę mieszać łyżką, a za chwilę przejdę do wyrabiania ciasta ręcznie. Dobra. Widzicie, ono już zaczyna nam tu gęstnieć. Jeżeli będzie takie, jak już będzie w późniejszym etapie, będzie Wam się kleiło, to bez problemu możecie dosypać mąki, tylko wiadomo, z umiarem tej mąki, bo ciastka mogą wyjść później takie bardzo twarde. Ok, chyba tu już będę na tym etapie wyrabiać e, ciasto ręcznie. I zobaczcie, ile tych ciastek wyjdzie, jaka duża miska. E, duża miska i ciastek wyjdzie naprawdę sporo, bo to jest z kilograma mąki, a z takich kupowanych to macie tam, nie wiem ile tam jest, ale nie jest dużo. I też wychodzi dosyć, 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 dosyć sporo. Ale u nas lubią, więc będzie miał kto jeść.
Jak widzicie, ja już wyciągnęłam ciasto. Trzeba je ugnia-, ugniatać tak mniej więcej pięć do dziesięciu minut, żeby dobrze je wyrobić. No i podsypałam sobie mąką, bo oczywiście, jakże byłoby <laughs> inaczej, kleiło mi się bardzo. Jak widzicie, do palców mam poprzyklejane, za chwilę się tu umyję, ale myślę, że za chwilę będzie ok. Można sobie je włożyć do lodówki na pół godziny, żeby troszeczkę, żeby troszeczkę się schłodziło, żeby trochę się schłodziło, no i wtedy te ciastka są bardziej kruche, jak ono jest trochę schłodzone. Ale nie musicie, ja za chwilę będę robić pierwsze, a resztę tak kawałek sobie oderwę, a resztę po prostu wrzucę do lodówki. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda ciasto. Tak wygląda ciasto, <laughs> zobaczcie, jaka kula, ciężka, jak nie wiem. No, moje dzieci będą na pewno zadowolone. Dobra, ja sobie kawałek odrywam, bo chcę zrobić takie dwa duże ciastka, albo trzy. Zaraz Wam pokażę. Tu gdzieś mam szablon, a to zaraz Wam pokażę. I tyle sobie zostawię, a resztę włożę do woreczka i włożę do lodówki. Dobra, słuchajcie, położyłam sobie, położy, wysypałam sobie trochę mąki, żeby mi się tutaj nic nie kleiło. I pokażę Wam, jak wygląda mój szablon. Ja sobie po prostu sama go zrobiłam w tamtym roku i zrobiłam takiego ciastka, go tak um, udekorowałam lukrem i postawiłam, postawiłam na blacie i bardzo fajnie wyglądał. A dzisiaj chciałabym e, zrobić, e, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Mój Aleks ma jutro Wigilię, Błażej zostaje w domu, więc e, raczej, no zobaczę, może uda mi się przekazać jakoś dla pani wychowawczyni e, lukru <laughs> tego piernikowego e, ciastka. Zobaczymy. Więc chciałabym, żeby wychowawczyni dostała taki prezent właśnie e, od Aleksa. Może jeszcze przyjdzie i sam go po prostu ustroi, zobaczymy. E, albo dołożę jeszcze, dołożę jeszcze może tam mm, ciasteczek, żeby, żeby, poczekajcie, kawałek sobie tutaj oberwę, bo będzie za gruby, a nie mam tu już blatu.
Będzie trochę za gruby. No i po prostu taki prezent, nie? Myślę, że coś fajnego. E, nauczycielki e, na pewno się ucieszą z takiego prezentu. Ja bym sama też się ucieszyła, jak ktoś by mi coś, coś takiego ręcznie zrobił. A ja lubię, jak ktoś, e, jak mogę komuś sprawić e, przyjemność. Dobra. Nie rozwałkowuje, nie rozwałkowywujemy za cienko. O, poczekajcie, bo wy tutaj wszystkiego nie widzicie. O, dobra. I czy mi się dwa zmieszczą? Chyba mi się zmieszczą. Poczekajcie, muszę sobie to obmierzyć. Tak, nie wiem, czy ta głowa nie jest za duża, ale okej. Nie, wezmę go to. Może tak. Czekajcie, tego przycisnę i zobaczę, czy, czy drugi mi, mi wyjdzie tu. Nie, nie wyjdzie. Dobra, trudno. Najwyżej e, jeszcze raz, jeszcze raz rozwałkuję, a nie chcę, żeby był za cienki, bo w tamtym roku mi tutaj właśnie główka się, główka mi się e, ułamała, więc nie chciałabym, żeby to było za cienkie. I nie pomyślałam, kurczę, że przecież mam blat pod spodem, nie? Ale będę to robić bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić, nie podrapać tego blatu. Tak naprawdę nawet do niego nie dotykam. Ok, i tak wycinamy. Powiem Wam, że w tamtym roku pierwszy raz coś takiego zrobiłam i naprawdę robił efekt. <laughs> Robił efekt, kto przychodził, to się pytał, skąd ja mam takiego ciastka dużego. Można kombinować, można robić różne rzeczy. Ludzie robią domki, ludzie robią właśnie domki. No ja zrobiłam takiego ciastka. Ale zawsze też mam ochotę zrobić domek, tylko jakoś nie mogę się, nie mogę się zebrać. W tym roku też miałam zrobić i, i się nie zebrałam do tego. No nie wiem, może za rok. Dobra, i tak wygląda mój ciastek. Widać? Widać. No i teraz po prostu wezmę, e, wezmę ten nadmiar. Nadmiar. Tak. Musi być bardzo delikatnie, żebym tu czegoś nie popsuła. Dobra. Zebrałam nadmiar, zaraz jeszcze raz y, ugniotę. A tu teraz postaram się zrobić tak, żeby, żebym mogła go podnieść. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z podniesieniem go. Dobra, rączkę tak mu trochę poprawimy.
Okej. <laughs> Jak to zrobić, żeby to przerzucić szybko? Ok, udało się, wycięłam takie e, dwa pierniczki, e, ale powiem Wam, że jak nie dacie e, sporo mąki pod spód, to jest ciężko go odkleić i może Wam się popsuć, więc uważajcie. No i wiadomo, że grubiej trzeba dać tutaj w tych miejscach, żeby on się nie złamał. I tak wyglądają gotowe ciastki. Zostawiłam do przestygnięcia, a tu mam następną turę. Teraz tutaj jeszcze dorobiłam dzwoneczki, gwiazdeczki, no i jedziemy z resztą ciasta, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. No i chłopaki tu mają inspirację i robią. Fajnie? Powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się robi tymi pisakami. Dokupiliśmy jeszcze dzisiaj czarny, więc chłopcy tu będą tworzyć ciastki. Popatrzcie się tutaj ładnie. <laughs> I tak wygląda finalnie już w Wigilię nasz stół. <laughs> Oczywiście będą jeszcze dania, jeszcze inne talerzyki. Tam mam takie ozdoby. Tu zrobiłam taką dekorację wiszącą nad stołem. Stroik. Miał tamten stroik stać na stole, ale nie było miejsca, gdzie postawić jedzenia, więc zrobiłam drugi, troszeczkę mniejszy. Tu mam swój wianuszek i tu nasza choinka ogromna, aż się zobaczcie odsunę, bo jest naprawdę gigantyczna. Także życzę Wam wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. No, żeby były wesołe, spokojne i spędzone w gronie najbliższych. Wesołych świąt.